Witam, tu M S B Boy, a to znowu Minecraft. I to, co widzicie, to jest wioska N P C. Tam są góry, na których byliśmy w ostatnim odcinku i w którym spędzaliśmy pierwszą noc, spędzaliśmy tam. Poszedłem trochę dalej i zobaczyłem wioskę. Wpadłem na taki pomysł, żeby tu się wybudować. To jest, będzie coś... Tu się osiedlę. Będzie coś takiego oryginalnego, bo nie widziałem, żeby jakiś let's player z Minecrafta się osiedlał na wiosce N P C. Tu sobie przygotowałem już teren. Tu zrobiłem na drogę. Byłem po drewna trochę. Pierwszy domek zrobimy z drewna. No i zaczynamy budowę. I w tym odcinku właśnie zajmiemy się budową naszego pierwszego domku. trzy, cztery, pięć. Odejdź, odejdź. Raz. O nie. Raz, dwa. No odejdź. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ty też odejdź. Tak o. I tu. Tak. Oj, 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 nie, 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 nie tak. Nie tak. Źle policzyłem. Cztery, cztery, dobrze. Zrobimy... Zepsułem trochę. Zepsułem, bo źle policzyłem. Tak, tu będzie koniec, bo zrobiłem na jedenaście w sumie. Robimy tu. I tu. I teraz jest git. Tak jak miało być. Łopata. Dobra. Na razie to będzie taki prosty domek, strasznie prosty. No a teraz przerobimy resztę na drewno.
No, na razie tyle. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Co było? Co się stało? O, już dobrze. Co jest grane? O. Hmm. Najpierw wybuduję, a potem najwyżej zrobię. Zobaczę, jak jeszcze okna będą wyglądały. Myślę nad tym. Coś jest... O. Coś jest na rzecz. Nieraz przycina. No, na przykład teraz. Czemu? No, co jest grane? Powiedzcie mi, co jest grane. Nic, ja muszę chyba cięcie zrobić, bo jest źle. Zaraz wracam. Jestem już. O, musimy ściszyć muzykę trochę, ponieważ może przeszkadzać nieco. I dalej budujemy domek. Hmm, taka wysokość, czy mi odpowiada? Hmm, zastanówmy się. Tak, na razie chyba tak. Nie będę wymagał nie wiadomo czego. No, to teraz trzeba zrobić schody. Schody robimy w następujący sposób. A ze schodów zrobimy oczywiście dach. Myślę, że mi może starczy. Raczej starczy. Jak zrobimy, to zrobimy tak. Drugą stronę to samo. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Ojej, desek zabrakło, ale mam drewno.
Ojej. sześćdziesiąt cztery. To na pewno starczy. Tak o, zrobimy. Nie będziemy wydziwiać. Oj, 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 oj. Moja nieuwaga. Rusztowanie wyższe trzeba zrobić. Co jest grane? O, już dobrze. Bo się już bałem, że coś jest nie tak. Dobra, lecimy drugą stronę. Nie, ja to jestem normalnie, nie wiem. Nie uważam w ogóle. No widzicie, ajajajajaj. O, znowu bym spadł. No i już kończymy dach. Taki malutki strasznie domek. Naprawdę bardzo mały. W niedalekiej przyszłości myślę, że pomyślę o czymś większym. Bądź też możemy go rozbudować. Zobaczymy. Zaraz jeszcze wejdziemy do środka. I trzeba będzie zrobić okna. No i tak oto dach został skończony. Rusztowanie zwijamy. Pach, pach. Mały, tak jak mówiłem, mały. Co z oknami? Robimy tak, o. Tu zrobimy cztery. Siekiera. Mhm, jak tu pomyślę? Myślę, jakby tu zrobić te okno. Taki chciałem. Dobra, zrobimy tu takie. Niech będzie.
A tu może coś takiego pykniemy sobie. Coś większego. O tak. Może być, co nie? Zbieram deski. Chodźcie do mnie. Źle. Czemu źle? Dlatego, że tu są schody już. Nie bądźcie na mnie źli, ale jestem naprawdę zakręcony. Zrobimy takie coś. Nie będzie najgorsze, ale zrobimy tu, o, o tak. Takie okienko będzie. O, już widzę, że dzień zbliża się koniec dnia. Zwiniemy do środka toolboxa. Tu na razie. Zrobimy od razu drzwi jeszcze jedno. Co dalej? Pochodnie. Tu dwie, tu dwie. Tu dwie. Tu dwie. No. Na razie to tyle. Tu jeszcze rozkopiemy sobie podłogę. No, gratulacje dla mnie. Bo można było się po, po mnie tego spodziewać. Mam nadzieję, że was nie nudzę. <laughs> Jak tak kopię. Wiem. Następnym razem postaram się coś ciekawszego. Ten domek to taka opicowana budowa bardziej. Raz, dwa. Zatrzaśnijmy. Pach. To może jeszcze O, i to będzie nasz dywan. Wełny mam mało. Pozbieram, pofarbuję na... Będzie dwukolorowy dywan. Coś przed chwilą... No coś, coś mu jest, coś mu jest. Ojojoj, zbliża się koniec. Czego koniec? Koniec się zbliża jedzenia. Musimy coś zjeść, szybko. Zrobiłem cięcie, poszedłem po jedzenie i jest dzień. Co do dalej? Dalej, no co dalej? Robimy to, co mieliśmy robić. Czyli drogę. Będę musiał sobie zrobić piecyk. I tu na tej drodze coś będzie. Muszę sobie zrobić piecyk i przerobić cobblestone'a na zwykłego stone'a. I tak sobie pomieszam na przemian. Fajny klimat to jest. Hmm. Najpierw zróbmy sobie łóżko, żeby już było. Łóżko robi się tak. O Jezu, co ja zrobiłem? Przepraszam. Tu na dole się deski kładło. Yy, a teraz piecyk. Piecyk to chyba każdy wie, jak się robi. A robi się to tak. Osiągnięcie zdobyte. Gorący temat. Coś jeszcze musimy zrobić? Skrzynia na skarby by się przydała. No to zrobimy dwie skrzynie i je złączymy ze sobą. Tak? Chyba tak to będzie. Tu we wklep. Tak. Tu sobie łóżko klapniemy. Pach. A tu skrzynię. Raz, dwa. No i jakoś to już wygląda, nie? Zgadzacie się ze mną? I wełna. Pach, pach. Jeszcze muszę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Będę musiał zdobyć i żelazo, i nożyczki, i nie będę musiał zabijać owiec, żeby była wełna. Co do kopalni, kopalnię myślałem, żeby zrobić... Gdzieś tu sobie zrobię wejście i zrobię własną sieć kopalni. Nie chcę chodzić do już jaskiń. Zrobię sobie własną sieć kopalni. Po prostu. Zacznę na przykład sobie pójdę tu. Tu walnę sobie wykopię na cztery i będę leciał w dół. Jakimś tam schematem. Jakim jeszcze zobaczymy. No na pewno trochę pokopię i w następnym odcinku wam pokażę. Albo teraz. Teraz zrobię cięcie, zdobędę wełnę, barwnik. Barwnik w sumie już mam. No i zrobię, dokończymy tu i na szyby zdobędę materiał. No, do zobaczenia za chwilę. Witam was w ten słoneczny dzień. Zebrałem trochę węgla, dzięki czemu mogę zrobić trochę zwykłego stone'a, dzięki któremu zrobię sobie drogę porządną. Co do szkła, jeszcze piasku nie zdobyłem, ale zaraz właśnie ruszam na wyprawę, dzięki której zdobędę. Jak widzicie, dywan już dokończony. Nie było trudno. No, tak więc robię kolejne cięcie. Idę po piasek, wracam i wstawiam szyby. Witajcie! Tu M S B-Boy znów, tu zdobyłem piasek. Drogę pokryłem już stone'em i cobblestone'em na przemian. Yy, tu ze stone'a zrobiłem półpłytki. Tak będę chciał zrobić tu dookoła, tak ładnie. Piasek zdobyłem, szkło się przerabia. Zabieramy się za stawianie szyby. Tu, tu, tu. Hmm. W następnym odcinku nie wiem, co wam pokażę. Nie mam pojęcia jeszcze. Ale na pewno coś wymyślę. Tak więc o to się na pewno nie bójcie. Odcinek się pokaże i coś w nim będzie. I trzeba będzie rozbudować ten domek, bo taki mały. Nie lubię takich ciasnych pomieszczeń. I trzeba będzie jakoś udekorować go, bo też cie-, słabo tu z tym, z dekoracją. No, jeszcze jedno okno nam zostało i gra gitara.
I do was pytanie, czy takie ułożenie okien może być, jak na razie? Czy może byście to jakoś inaczej zrobili? Komentujcie śmiało, w komentarzach piszcie, co byście zmienili, jak byście to inaczej zrobili. No, dokończymy to i chyba będzie pora kończyć powoli. Tak, to pora powoli kończyć. Wstawimy drugie drzwi jeszcze. No i tu żegnam was. Słońce tam zachodzi powoli. Tak więc was żegnam. I do widzenia. Czekajcie na kolejny odcinek.